Cześć, czołem, kluski z rosołem, trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Brzmi to jak fake, brzmi to jak e, jakaś e, nieprawdziwa informacja, jakaś brednia, no ale oglądam Polsat na żywo i rzeczywiście słyszę, że zakłada się możliwość i bierze się pod uwagę i mają procedować, nie wiem, czy taką ustawę w Sejmie, czy, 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 czy nie wiem, jak to nazwać, mają procedować możliwość taką, żeby, i nie chrzańmy głupot o jakichś tam różnych innych nacjach, chodzi o to, żeby Ukraińcy mogli zostawać w Polsce i być sędziami w polskich sądach. Ukraińcy, e, którzy nie zrzekli, bez względu na to z jakiego powodu, czy mogą, czy nie mogą, ale są obywatelami Ukrainy, bo to, że są polskimi, to jest pół biedy. Że są obywatelami Ukrainy, oni w polskich sądach mieliby procedować, procedować, e, procedować i decydować o losie, o losie ludzi, często Polaków. Tego jeszcze brakowało. Ja przed chwilą wybroniłem się w sądzie apelacyjnym z wyroku sądu, z którego to, <laughs> który nie przeprowadzając żadnych dowodów przeciwko mnie, nie przesłuchując nawet oskarżonych, którzy mnie oskarżali, tylko, tylko, tylko kierując się ich oświadczeniami na piśmie potwierdzonymi <laughs> przez tego Dulkiewicza, Dulkiewicza, Konrada Dulkiewicza z, z, z Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, to on uwiarygadniał, że tamci mówią prawdę i że ja jestem winien. No ludzie, ludzie. I chodziło jeszcze o to, że jakieś tam informacje były wysyłane z mojego telefonu, moich profili, gdzie nigdy nikt nie sprawdził tych profili. Nie sprawdził, czy to moje, czy to mój komputer, czy to mój numer telefonu, nic, nic, nic. Po prostu. Było napisane Jarek Jakimowicz, to, to, to byłem ja. To teraz do tego całego, do tego ta, całego jeszcze zamieszania, tych po prostu jakiegoś obłędu, obłędu, co się dzieje, bo, bo miałem wyrok jako niewinna osoba za darmo, gdzie mówiłem od samego początku, że to nie ja. To jeszcze do tego teraz włóżmy jeszcze aspekt ukraiński. Każdy, kto będzie tłumaczył o tym, że tak powinno być i że takie działanie jest słuszne, działa wbrew polskiej racji stanu i mówiąc krótko, jest zdrajcą Polski. Zdrajcą Polski. Jest zdrajcą Polaków i narodu polskiego. Nic więcej, nic mniej.